A georadarem wjechaliście, czy nie?
Byliśmy tu georadarem, robiliśmy badania, bo szukaliśmy tuneli. Mamy tutaj tunel pod tym, pod ulicą.
Pod ulicą.
Jest. Jest, bo jest namierzony i to już burmistrz mówi, że podejmiemy kroki, zrobimy tam jakiś odwiert boczny i puścimy kamerę, nie? Zobaczymy, co tam jest w środku, nie? Bo tu robiliśmy akcję, kiedy to robiliśmy?
Tam mogą być niespodzianki.
Miesiąc temu chyba żeśmy tutaj robili akcję z georadarem, nie?
Aha.
No ostatnio też byliśmy z saperami na szkoleniu, nie?
Mhm.
Saperskim też byli. Chłopakom trochę pokazali, jak się wiosło. A gdzie to było?
Operator 30.
Dzień dobry, chciałem zgłosić niewybuchy.
Słucham jeszcze raz, co pan powiedział?
Niewybuchy chciałem zgłosić.
Ale znalazł pan jakiś niby...
Tak, w lesie, kilka.
W jakiej miejscowości to jest? Jakiś numer budynku w pobliżu?
Znaczy, no nie, to jest gdzieś w lesie, ja panu powiem tak, że jak tutaj policja dostanie do mnie numer, to ja wyjdę na drogę i ich tutaj doprowadzę, nie?
No dobra, a przy jakim numerze ewentualnie by pan się pojawił? Gdzie pana szukać?
No i policja będzie wiedziała, jak wjedzie do lasu, to ja będę stał na asfaltowej drodze i na nich czekał. To jest jedyna droga po środku lasu i oni mnie tam znajdą, bo ja już tu nie pierwszy raz zgłaszam, także to nie będzie problemów, nie?
Moment. Ale to jest ten las, jak się na poligon jedzie?
Tak, to jest ten las magazynów amunicyjnych, tak.
A co to są za niewybuchy dokładnie? A, Nebelwerfer.
Tak, to są dwa pociski, no, ponad 150 mm na pewno. No. I trzeci jest 150, taki duży.
Artyleryjski.
Proszę?
Artyleryjski.
Artyleryjski, tak.
Dobra, imię, nazwisko pana poproszę. Dobrze, zgłoszenie jest przyjęte, przekazuję do policjantów, proszę czekać.
Dobrze. Dziękuję. Akcja się rozpoczęła. Jak zawsze w sobotni poranek czekamy na policję i pewnie za chwilę saperów, bo tak jak widzicie wychodzą tutaj potężne kalibry, pociski rakietowe od Nebla, potocznie zwane na ich charakterystyczny dźwięk podczas startu wyjącą krową.
Wyprowadzenie.
Ale nie ma ani tego, nie? Ładunku wybuchowego nie ma z tyłu, tylko ma tą czopę, a tam w środku ma zapalnik, nie?
No, ale ten to leżał jakby na zbawienie czekał.
Cześć, my dzisiaj w naszym ulubionym lesie w Borowie, gdzie na początku lat 40. powstał w tym miejscu potężny magazyn amunicyjny dla wojsk lądowych Wehrmachtu. No i zobaczymy, co nam się uda dzisiaj tutaj zlokalizować ciekawego. A zapewne nam się uda, bo tutaj jest temat niekończąca się historia, tak naprawdę. Nie wiem.
No. Wygląda na to, że jest. No, jest. Ale co?
Odłamek. Odłamek pęknięty, widzisz? Może być większy, ale to jest pęknięte. Dobra, idę tu w tą stronę.
Rozłupany jest, ale może być duży, nie?
Rozłupany jest, tak, też mi się wydaje. Może bliżej rozłupana 210.
Oby. Nie no, druga połowa gdzieś musi być od niej, nie? Pewno. O, panie.
Czekaj. Jakby w dół szedł, tak?
Hu, hu, hu.
Idzie w dół. Jest rozłupany.
No jest.
155 najmniej, nie?
Tylko teraz trzyma zapalnik na przodzie, czy nie ma, nie? Bo jeszcze nie wiemy, którą stroną rozłupana, czy od zapalnika, czy od kuladenka. No i trzeba ją odkopać. Przecież nie będziemy robić paniki z niczego.
Czekaj. No. 15.
150 jak nic. 150 jak nic. Jest bezpieczna, bo zapalnik został urwany.
Z przodu był
Z przodu był i
155 mm.
została tylko sama końcówka od pocisku, także nie ma. Także fajna, fajny eksponacik. Pierścień wiodący tutaj się pokazuje nam. Ile? 150 jak nic, no.
50, 15.
No.
Jest pierścienik.
Jest pierścień się tutaj pojawia, ale jest bardzo zabrudzony. W tym miejscu. No fajna, fajna kluseczka, fajna.
No, 8,8.
8,8. 3 rdzewiałe 8,8.
No mówię, kolej, czekamy na saperów. Policja zabezpiecza tam neble i 150 mm. Taką wielką kluchę, a tutaj kolejna wyszła 88, tak zwana 8,8. Legendarny kaliber od Tygrysa. Cyk, do kolekcji.